Ten styl produkcji filmowej jest dyskusyjny, ale też przerażający. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top 10 najstraszniejszych scen w filmach typu found footage.
Hello?
Przyjrzymy się najbardziej przerażającym i niepokojącym scenom found footage. Uważajcie na spoilery. Numer 10. Maska wilka. Dziwak. Aaron, niezależny filmowiec, udaje się do domku na odludziu, by sfilmować faceta imieniem Joseph.
Hi. Oh, I'm sorry. I didn't mean to scare you.
Joseph ma guza mózgu i zanim umrze, chce nakręcić film dla swojego nienarodzonego syna.
Trust me, that's not going to be anything weird at all.
Zaczyna jednak zachowywać się coraz bardziej agresywnie i ekscentrycznie, czego kulminacją jest najbardziej niepokojąca scena filmu, kiedy zakłada maskę wilka i staje przed drzwiami, uniemożliwiając Aaronowi wyjście.
Are you gonna let me go? Why are you doing this to me?
Zaczyna też warczeć i ruszać się, jakby przygotowywał się do skoku. Cała scena jest niepokojąca, a nieznośne napięcie i elementy psychologiczne jeszcze ją podkręcają. Niewiele rzeczy jest bardziej przerażających niż uczucie uwięzienia, zwłaszcza przez faceta w masce wilka.
Stop it! Stop it! Stop it!
Numer 9. Deborah próbuje zjeść Karę. Opętana.
Alzheimer's occurs when abnormal protein fragments accumulate in the hippocampus, killing neurons.
Podobnie jak dziwak, opętana również zaczyna się raczej przejmująco. Ekipa dokumentalna filmuje pogorszenie stanu psychicznego chorej na Alzheimera i emocjonalne żniwo, jakie choroba zbiera w jej rodzinie. Ale jako że jest to horror found footage, oczywiście film przekształca się w coś znacznie bardziej złowrogiego. A tym czymś jest opętanie i pożeranie dzieci. W kulminacyjnym momencie filmu Deborah próbuje zjeść małą Karę, połykając jak wąż jej głowę. Obraz jest koszmarny, podobnie jak genialne wykorzystanie dźwięku. Płacz i jęki ustają, gdy bohaterowie patrzą na to z przerażeniem w totalnej ciszy. Numer 8. Gra w kości. Wizyta. Wizyta jest horrorem, który zapewnił głośny powrót M. Night Shyamalanowi. Opowiada o dwójce nastolatków, którzy po raz pierwszy spotykają swoich dziadków.
We're visiting our grandparents, whom we have never seen. We don't know their temperament or their proclivities.
Yeah. And we don't even know what they like.
Wkrótce zdają sobie sprawę, że w dziadku i babci jest coś dziwnego, ale kiedy próbują uciec, zostają zmuszeni do gry w kości.
Pick teams. Young versus old.
Napięcie jest wyczuwalne cały czas, bo Beka siedzi z wyraźnym dyskomfortem. Sytuacja staje się jeszcze dziwniejsza, gdy wychodzi. Dziadek opuszcza pokój, a babcia wpycha sobie ciasteczka do ust, po czym krzyczy do kamery kości. Kto by pomyślał, że coś tak niewinnego może być tak przerażające.
Numer 7. Scena w namiocie. Willow Creek. Ten film opowiada o młodej parze, Jimie i Kelly. Udają się do Willow Creek w Kalifornii, by szukać wielkiej stopy.
Check one, my boyfriend's a big idiot. Check one.
Film zawiera ambitną scenę, w której Jim i Kelly wystraszeni kulą się w swoim namiocie, słuchając niepokojących dźwięków z zewnątrz. Scena trwa prawie 20 minut bez żadnego cięcia, co pomaga zwiększyć realizm, zanurzając publiczność w tym momencie. Oczywiście taka scena nie zadziałałaby bez pokręconych odgłosów, a Willow Creek dostarcza to dzięki przerażającym krokom, trzaskom gałęzi, nieludzkiemu warczeniu i ludzkiemu płaczowi. A potem coś wali w namiot, doprowadzając parę na szczyt przerażenia. Może zostawmy wielką stopę w spokoju.
So it's almost dawn. And we're getting the hell out of here.
Numer 6. Słyszałem, że we mnie nie wierzysz. Ostatni egzorcyzm. Raczej niemożliwe jest, by jakikolwiek film o demonach dorównywał egzorcyście, ale Ostatni egzorcyzm Daniela Stama jest wartościową pozycją w tym podgatunku.
I feel that I am dealing with a case of possession by the devil himself. My livestock is being slaughtered nightly.
Styl found footage nadaje materiałowi bardziej przyziemną i wiarygodną estetykę. Prawdopodobnie najlepsza scena filmu rozgrywa się w stodole, gdzie rzekomy demon złośliwie drwi z księdza.
Reverend Marcus, I hear you don't believe in me.
Who are you?
Opętana Nell wygina plecy w nienaturalny i głęboko niepokojący sposób, po czym się prostuje i łamie swoje własne palce. Przerażające obrazy, poruszająca muzyka i chaotyczna praca kamery tworzą najstraszniejszą scenę w jednym z najbardziej przerażających filmów o egzorcyzmach.
That's Nell right there at the table.
Numer 5. Twarzą w twarz. Projekt Monster. Ten film może się pochwalić jednym z najstraszniejszych zakończeń w historii found footage.
There's nowhere to go to.
Po unikaniu obiektywu kamery przez większość czasu potwór w końcu ujawnia się zarówno widzom, jak i bohaterom filmu. Scena dotyka strun instynktu pierwotnego. Niebezpieczny drapieżnik niewyobrażalnego wzrostu patrzy nam prosto w oczy jak kot bawiący się myszą. Wszystko, co możemy zrobić, to siedzieć bez ruchu, wstrzymać oddech i mieć nadzieję, że nas to ominie. To nie działa, bo potwór przegryza Chada na pół, dodając element groteski do i tak już przerażającej akcji.
Numer 4. Twarz. Lake Mungo. Tytuł tego mało znanego horroru pochodzi od australijskiego jeziora Mungo, gdzie bohaterka Alice zostaje przerażona na śmierć.
I feel like something bad is going to happen to me. I feel like something bad has happened. It hasn't reached me yet, but it's on its way.
Alice zabiera telefon komórkowy na plażę, gdzie filmuje ludzką postać powoli wyłaniającą się z ciemności i idącą w jej kierunku. Kiedy jest wystarczająco blisko, zarówno publiczność, jak i Alice odkrywają, że jest to oszpecony sobowtór samej bohaterki w postaci jej zwłok nadętych wodą. Patrzenie, jak postać powoli zbliża się do aparatu, naprawdę może wywołać panikę. Ale to idea zbliżania się postaci zwłok do bohaterki, która samotnie stoi w ciemności, sprawia, że ta scena jest tak przerażająca. Numer 3. Klatka schodowa. Rec. Filmów o zombie są setki, ale Rec się wyróżnia. To jedna z najlepszych pozycji gatunku found footage i zawiera mnóstwo genialnych scen, w tym kultowe zakończenie, w którym Angela jest uwięziona w czarnym jak smoła pokoju z Tristaną. Ale być może najbardziej przerażający moment filmu jest, gdy Angela i Pablo patrzą na klatkę schodową i widzą, że jest pełna zombie. Umieszczenie ich na schodach było świetnym pomysłem, bo aktywuje to reakcję walki lub ucieczki i sprawia, że widz czuje się tak samo uwięziony i spanikowany jak postacie. Widok zombie jest sam w sobie skuteczny, ale kiedy świeżo przemieniony Manu patrzy w górę i piszczy w kamerę, wręcz mrozi nam się krew w żyłach. Numer 2. Wleczona przez demona. Paranormal Activity. Paranormal Activity zaczyna się stosunkowo niepozornie i dość sztampowo korzysta z obrazów migoczących świateł i dziwnych dźwięków.
Do you hear that?
Atmosfera gęstnieje wraz z pojawieniem się wrzasków, trzaskających drzwi i śladów stóp w zasypce dla niemowląt. Kiedy zdaje się, że nie może być bardziej przerażająca, Katie zostaje wyciągnięta z łóżka przez niewidzialną siłę. Poczucie narastającego niebezpieczeństwa jest bardzo silne, a kiedy spodziewamy się dużego i niszczącego wydarzenia, to co faktycznie dostajemy jest znacznie skuteczniejsze i działa na nasz instynkt. Nie wiemy, co się stało, gdy Katie została wyciągnięta z pokoju. Nasza wyobraźnia okazuje się gorsza niż cokolwiek, co moglibyśmy zobaczyć. Zanim przejdziemy do naszego numeru 1, pora na kilka wyróżnień. To nie ta osoba, o której myślisz. Tropiciele mogił. Polowanie na duchy staje się demoniczne dzięki temu zabiegowi.
Piwnica Hell House LLC. Potworna piwnica plus ruszające się głowy klaunów równa się totalne przerażenie.
It's a really great mask, and I just don't think we should waste it on a dummy that doesn't move.
Paul, what do you think? You want to slap on this mask, sit down here all night and stare at Melissa? Huh?
Of course he does.
Pełzająca maska The Poughkeepsie Tapes. Nie wiemy, o co w tym wszystkim chodzi i szczerze mówiąc, nie chcemy wiedzieć. Co jest w pokoju Kena? Koniec przyjaźni. Tak, coś tu jest nie tak. Przemiana Dereka, dotknięcie mroku. Widzieliśmy już wiele ataków wampirów, ale ten jest zupełnie inny.
Just take it. Take it!
Każdego tygodnia czekają na Was nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco. Numer 1. Trzęsący się namiot. Blair Witch Project. Ten film podzielił publiczność, ale trzeba mu przyznać, że na nowo wymyślił i ożywił gatunek found footage.
This is not the way to get out of here.
Podobnie jak Paranormal Activity, Blair Witch Project opiera się na stopniowej eskalacji, przechodząc od niepokoju do przerażenia. Najbardziej charakterystyczna scena filmu przedstawia trio uwięzione w namiocie, gdzie słuchają strasznych dźwięków z zewnątrz. Słychać kroki, łamiące się gałęzie i być może najbardziej przerażające – śmiech dzieci. A potem namiot zaczyna się trząść i rozpętuje się piekło. Scena w namiocie w Willow Creek, choć przerażająca, jest tak naprawdę kopią tego legendarnego momentu. Właściwie nigdy niczego nie widzimy, ale właśnie to sprawia, że jest to takie straszne. Podobał wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla was mamy. Po więcej wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.